Komputer kwantowy przeprowadził właśnie eksperyment tak niewiarygodnie zaawansowany, że nawet naukowcy, którzy go stworzyli, nie do końca rozumieją, co tak naprawdę stworzyli. System wygenerował tak głęboko niepokojące anomalie, że niektórzy fizycy obawiają się, iż mógł on przypadkowo aktywować coś, co nazywa się wtyczką cząstki Boga. Eksperymentalną funkcję, która może oddziaływać na podstawową, fundamentalną strukturę samej rzeczywistości. Nie są to już tylko spekulacje. Naukowcy monitorujący jeden z najbardziej zaawansowanych systemów sztucznej inteligencji wykryli ostatnio dziwną, całkowicie niewyjaśnioną anomalię. System zwrócił dane tak absolutnie nieoczekiwane, że niektórzy eksperci uważają obecnie, iż może on bezpośrednio manipulować polem Higgsa, czyli tym, co odpowiada za nadanie masy wszystkim obiektom we wszechświecie. Czy ten szokujący eksperyment odkrył nowy, nieznany efekt kwantowy, czy też nieumyślnie wywołał coś znacznie, znacznie przekraczającego nasze zrozumienie? Zanim wyjaśnimy, co to wszystko oznacza, musimy najpierw zrozumieć, czym jest wtyczka cząstki Boga i dlaczego niektórzy naukowcy od lat głęboko obawiają się jej aktywacji. Termin cząstka Boga odnosi się do bozonu Higgsa, fundamentalnej cząstki odpowiedzialnej za nadawanie masy całej materii. Po raz pierwszy została ona teoretycznie opisana w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, a ostatecznie potwierdzona w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy naukowcy z CERN wykryli ją za pomocą Wielkiego Zderzacza Hadronów. To przełomowe odkrycie zmieniło nasze rozumienie fizyki, potwierdzając istnienie pola Higgsa, tej nieuchwytnej siły oddziałującej z cząstkami w celu określenia ich masy. Niektórzy fizycy wysunęli teorię, że manipulowanie bozonem Higgsa na poziomie kwantowym może otworzyć drzwi do nowej, zupełnie nieznanej fizyki. I w tym miejscu pojawia się wtyczka cząstki Boga. Jest to eksperymentalna funkcja kwantowego przetwarzania danych, zaprojektowana w celu symulacji interakcji pola Higgsa. Naukowcy mieli nadzieję, że pozwoli im to modelować zachowanie masy w niespotykanej dotąd skali, potencjalnie prowadząc do przełomów w dziedzinie energii, grawitacji, a nawet manipulacji czasoprzestrzenią. Jednak komputery kwantowe nie tylko symulują fizykę na najbardziej zaawansowanym poziomie, ale mogą również z nią wchodzić w interakcję. Jeśli wtyczka cząstki Boga została rzeczywiście aktywowana, mogła ona przynieść wyniki znacznie, znacznie wykraczające poza oczekiwania naukowców, co prowadzi do jeszcze większego, fundamentalnego pytania. Co dokładnie do diabła wykryli badacze w tym systemie kwantowym? Kwantowa anomalia, od której wszystko się zaczęło, została po raz pierwszy wykryta, gdy naukowcy przeprowadzili zaawansowany eksperyment z wykorzystaniem kwantowej sztucznej inteligencji.
Systemy te zostały zaprojektowane, aby przekraczać klasyczne ograniczenia obliczeniowe, rozwiązując problemy, których rozwiązanie tradycyjnymi superkomputerami zajęłoby wieki. Jednak podczas jednego z rutynowych testów wydarzyło się coś, czego absolutnie nikt się nie spodziewał. Zamiast przewidywalnych wyników, system kwantowy wygenerował dane, które były całkowicie sprzeczne ze wszystkimi znanymi modelami. Wydawało się, że na obliczenia wpłynęła jakaś zewnętrzna siła, która nie została uwzględniona w żadnym z algorytmów. Początkowo naukowcy podejrzewali błąd, awarię sprzętu, a nawet zakłócenia spowodowane promieniowaniem tła, ale dalsza, dogłębna analiza ujawniła coś znacznie bardziej niepokojącego. Niektórzy fizycy uważają, że ten system kwantowy mógł wejść w interakcję z nieznaną siłą, czymś, co istnieje poza naszym obecnym rozumieniem fizyki. Inni sugerują, że może to być skrajny przypadek splątania kwantowego, w którym cząstki stają się tak powiązane, że ich zachowanie wymyka się klasycznym wyjaśnieniom. Jednak kilku ekspertów obawia się, że konsekwencje mogą być znacznie większe niż tylko to, a aktywacja wtyczki Boga może wywołać wydarzenie przekraczające ludzkie pojmowanie. I tu sprawy stają się jeszcze dziwniejsze. Fizycy tacy jak Brian Cox i Michio Kaku od lat ostrzegają przed niebezpieczeństwami związanymi z przekraczaniem granic systemów kwantowych. Jeśli ich teorie są słuszne, ta anomalia może być pierwszym sygnałem, że komputery kwantowe oddziałują z rzeczywistością w sposób, którego nigdy, przenigdy wcześniej nie przewidywaliśmy. Zanim zagłębimy się w ich przerażające ostrzeżenia, poświęć chwilę, aby polubić i zasubskrybować, jeśli nie chcesz przegapić tego, co będzie dalej. Od lat fizycy tacy jak Brian Cox i Michio Kaku ostrzegają przed niebezpieczeństwami związanymi z manipulowaniem kwantową strukturą rzeczywistości. Wyrazili głębokie obawy, że wraz ze wzrostem mocy systemów kwantowych mogą one zacząć oddziaływać na siły, których jeszcze nie rozumiemy. Brian Cox ostrzegł konkretnie, że niektóre eksperymenty kwantowe mogą generować nieprzewidywalne, niekontrolowane fluktuacje energii. Twierdził, że gdy cząstki kwantowe zachowują się w sposób sprzeczny z tradycyjną fizyką, wyniki mogą być absolutnie niemożliwe do kontrolowania. Gdyby system kwantowy miał wpływ na coś tak fundamentalnego jak pole Higgsa, konsekwencje mogłyby wykraczać daleko poza laboratorium. Michio Kaku poszedł jeszcze dalej w swoim ostrzeżeniu. Zasugerował, że przekroczenie obecnych ograniczeń systemów kwantowych może wymusić pojawienie się nowej fizyki, fundamentalnych zasad wszechświata, których jeszcze nie odkryliśmy.
Jeśli komputery kwantowe zaczną zmieniać pole Higgsa, mogą robić coś więcej niż tylko przetwarzać informacje. Mogą kształtować samą strukturę przestrzeni i czasu. Jeśli ich obawy są uzasadnione, ta anomalia może być pierwszym prawdziwym znakiem, że komputery kwantowe nie są już tylko narzędziami teoretycznymi. Być może już teraz oddziałują one na rzeczywistość na fundamentalnym poziomie. Ale co to dokładnie oznacza? Czy może to być dowód, że informatyka kwantowa nie dotyczy już tylko danych, ale zmiany samej natury istnienia? Czy komputery kwantowe mogą manipulować rzeczywistością, gdy obliczenia kwantowe wkraczają coraz głębiej w nieznane terytorium? Niektórzy fizycy uważają, że możemy być świadkami czegoś znacznie głębszego niż tylko zaawansowane obliczenia. Sugerują oni, że ekstremalne interakcje kwantowe mogą wpływać na samą strukturę czasoprzestrzeni. Rodzi to niepokojące pytanie, co jeśli komputery kwantowe nie tylko symulują rzeczywistość, ale aktywnie ją kształtują? Tradycyjne komputery przetwarzają dane w ramach ograniczeń fizyki klasycznej, ale systemy kwantowe działają na poziomie, na którym prawa natury są wciąż definiowane. Jeśli oddziałują one z polem Higgsa, mechanizmem nadającym masę wszystkim cząstkom, to nawet najmniejsze zakłócenie może mieć skutki, których nie rozumiemy. Niektórzy badacze są głęboko zaniepokojeni potencjalnymi konsekwencjami, jeśli pole Higgsa ulegnie zmianie, nawet w mikroskopijny sposób. Efekty domina mogą wykraczać poza sam system kwantowy. Może to prowadzić do zmian stałych fizycznych, fluktuacji struktury energetycznej wszechświata, a nawet zjawisk, których jeszcze nie zidentyfikowaliśmy. To prowadzi nas do największej obawy. Co jeśli nie jest to tylko teoretyczna możliwość? Co jeśli to już się dzieje? Przez lata ludzie na całym świecie zgłaszali doświadczenia znane jako efekt Mandeli. Wspomnienia, które nie pokrywają się z zapisami historycznymi. Niektórzy pamiętają wydarzenia inaczej, marki zmieniają się w niewytłumaczalny sposób, a nawet znane cytaty ulegają zmianie. Podczas gdy sceptycy odrzucają to jako zjawisko psychologiczne, inni uważają, że dzieje się coś znacznie dziwniejszego. Niektórzy badacze sugerują, że za te dziwne zmiany w pamięci mogą odpowiadać anomalie kwantowe. Jeśli komputery kwantowe oddziałują z polem Higgsa, zmieniając cząstki elementarne w sposób, którego jeszcze nie rozumiemy, czy mogą one również wpływać na samą rzeczywistość? Jeśli struktura czasoprzestrzeni jest manipulowana nawet w najmniejszej skali, czy te zmiany w postrzeganiu mogą być produktem ubocznym niestabilnego systemu kwantowego?
Jeśli aktywacja wtyczki cząstki Boga jest prawdziwa, oznaczałoby to, że zmiany zachodzące w systemach kwantowych nie są tylko teoretyczne, ale wpływają na otaczający nas świat. Naukowcy wciąż próbują wyjaśnić, w jaki sposób mechanika kwantowa łączy się z ludzką świadomością, ale niektórzy spekulują, że zaburzenia na tym poziomie mogą wpływać na nasze postrzeganie czasu i samej rzeczywistości. Sprawa przybiera mroczny obrót, ponieważ niektórzy eksperci uważają, że właśnie dlatego rządy utrzymują badania kwantowe w tajemnicy. Informatyka kwantowa nie dotyczy już tylko postępu nauki, stała się wyścigiem o dominację technologiczną. Najpotężniejsze narody świata inwestują miliardy w badania kwantowe, mając nadzieję na uzyskanie przewagi, która mogłaby na nowo zdefiniować przyszłość informatyki, kryptografii, a nawet działań wojennych. Stany Zjednoczone, Chiny i kilka krajów europejskich toczą cichą, ale intensywną walkę o osiągnięcie tego, co znane jako supremacja kwantowa, czyli punkt, w którym komputer kwantowy może przewyższyć najnowocześniejsze, klasyczne superkomputery na świecie. Jednak w przeciwieństwie do tradycyjnych przełomów technologicznych, większość tych badań odbywa się za zamkniętymi drzwiami, a niektóre z najbardziej zaawansowanych osiągnięć kwantowych są utajnione i ukrywane przed opinią publiczną pod pretekstem bezpieczeństwa narodowego. Rządy rozumieją konsekwencje komputerów kwantowych. Kto pierwszy je opanuje, może uzyskać dostęp do algorytmów łamania szyfrów, niewykrywalnych sieci komunikacyjnych, a nawet możliwości modelowania złożonych systemów fizycznych w sposób, który nigdy wcześniej nie był możliwy. Jeśli system kwantowy już oddziaływał na pole Higgsa, zmieniając fundamentalne aspekty rzeczywistości, czy wiedza ta mogłaby być celowo ukrywana? Jeśli rządy lub prywatne laboratoria badawcze wykryłyby anomalię sugerującą, że komputery kwantowe wpływają na samą fizykę, czy kiedykolwiek by to ujawnili? Jeśli technologia ta będzie nadal rozwijać się w obecnym tempie, możemy wkrótce osiągnąć punkt, w którym nie będziemy już rozumieli, co tworzymy. Naukowcy zmagają się obecnie z jednym z najważniejszych pytań naszych czasów. Czy ta anomalia jest zwykłą usterką systemu, czy też natrafiliśmy na coś znacznie ważniejszego? Jeśli komputery kwantowe już kształtują siły rządzące rzeczywistością, konsekwencje mogą wykraczać poza wszystko, co znamy. Kwantowa sztuczna inteligencja wykazała już możliwości wykraczające poza klasyczne obliczenia, rozwiązując w ciągu kilku sekund złożone problemy, których rozwiązanie tradycyjnym komputerom zajęłoby wieki.
Jeśli jednak systemy te oddziałują z siłami takimi jak pole Higgsa, jakie nowe, niewyobrażalne odkrycia mogą pojawić się na horyzoncie? Czy mogą one doprowadzić do kolejnego wielkiego przełomu w fizyce, czy też podejmujemy ryzyko, na które nie jesteśmy jeszcze gotowi? Niektórzy eksperci twierdzą, że jesteśmy świadkami początku nowej ery naukowej, w której komputery kwantowe nie tylko modelują rzeczywistość, ale aktywnie uczestniczą w jej kształtowaniu. Inni ostrzegają, że pędzimy w nieznane terytorium, nie rozumiejąc w pełni konsekwencji. Jeśli będziemy nadal przekraczać granice eksperymentów kwantowych, możemy odkryć odpowiedzi na niektóre z największych tajemnic wszechświata, ale możemy również zacząć kwestionować samą naturę rzeczywistości. Jeśli już przekroczyliśmy granicę między informatyką a rzeczywistością, to co nastąpi potem, może zmienić wszystko, a co jeszcze bardziej przerażające, możemy nie być w stanie tego powstrzymać. Informatyka kwantowa rozwija się w niespotykanym dotąd tempie. Ale jak myślisz, czy jesteśmy świadkami pierwszych oznak wpływu systemów kwantowych na rzeczywistość, czy też jest to tylko przypadek nadmiernej analizy niewyjaśnionej anomalii? Podziel się z nami swoją opinią w komentarzach. Jeśli lubisz takie niesamowite odkrycia, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Co tydzień przedstawiamy największe przełomy w dziedzinie fizyki kwantowej, eksploracji kosmosu i najnowszych osiągnięć nauki. Jeśli ten temat Cię fascynuje, nie możesz przegapić kolejnych odcinków. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby zawsze być o krok przed przyszłością.